Jesteśmy stowarzyszeniem, które wspiera rodziny zastępcze, rodzinne domy dziecka, a także rodziny adopcyjne. Nasze stowarzyszenie ma za zadanie pomagać dzieciom, które wychowujemy, i nam, dorosłym, wychowywać te dzieci.
Nasze cele to aktywizowanie naszych dzieci do pokazywania tego, że można zrobić wszystko własnymi rękoma, do tworzenia wszystkiego, co się da dookoła siebie, do kreowania własnej rzeczywistości. Pokazujemy dzieciom różne drogi, a one mogą wybrać właściwą dla siebie.
Wsparcie, wiedza, doświadczanie wspaniałego, ciekawego życia.
Nazywamy się Oddział Wielkopolski Stowarzyszenia Zastępczego Rodzicielstwa.